Mariusz, przed wami obóz w Szklarskiej Porębie. Powiedz, jak to będzie wyglądało?
Wyjeżdżamy dziewiątego, wracamy szesnastego. Mamy tak naprawdę, to jest pięć dni treningowych. Na pewno zajęcia będą od rana do wieczora, także chłopacy nudzić się nie będą i gdzieś tam trochę tego, tych jednostek treningowych na pewno zrobimy.
Czemu ma służyć taki właśnie obóz?
No na pewno w szlifowaniu kondycji, bo, bo to jest podstawa i drugą rzeczą jest integracja zespołu, bo wszyscy będziemy, dosłownie wszyscy. Także myślę, że to jest potrzebne również do integracji drużyny.
Tak naprawdę to będą też narty, jak chłopacy radzą sobie na nartach. Gdzieś dopytywałeś ich właśnie, jak to wygląda, czy dla nich to będzie pierwszy raz?
No, dla niektórych będzie pierwszy raz, także będzie wesoło. Będziemy się uczyć jeździć, a niektórzy jeżdżą na deskach, niektórzy na nartach, a mówię, a niektórzy i niekoniecznie tylko młodzi, też i starsi zawodnicy będą mieli pierwszy raz kontakt z, z nartami czy z deską, także no będzie co filmować.
Śledzicie już prognozy atmosferyczne właśnie na Szklarską Porębę na ten tydzień, kiedy będziecie?
No tak, bo teraz widzimy wszyscy, jaka jest pogoda, jakbyśmy mieli na ten tydzień zaplanowane, to na pewno nic by z tego nie wyszło, a od środy mają być tam mrozy i opady śniegu, także może nam się poszczęści.
I jak będą jeszcze wyglądały te poszczególne dni? Codziennie będą narty, jakieś zajęcia na sali, jak to zaplanowałeś?
Codziennie jest bieganie na dworze, codziennie są narty, i sala, i siłownia, i sauna, także no cały dzień od rana do wieczora jest zajęty treningami.
A jest, są jakieś takie rytuały obozowe jeszcze ze swoich dawnych czasów, pamiętasz?
Tak, i to, że mamy starszych zawodników, to na pewno nie odpuszczą młodszym. To jest ich pierwszy obóz, także ich chrzty i, i tam fryzjer i na, na ich odwiedzin na pewno różne rzeczy będą się działy.
Czyli będzie wesoło, nie tylko będzie fizyczna praca, ale także będzie ta aklimatyzacja i integracja zespołu.
No myślę, to jest na pewno bardzo potrzebne dla całej drużyny i, i też dla chłopaków, bo też muszą wiedzieć, że tak to każdy z nas zaczynał i takie przejścia są na przytarcie nosa.